Ten dom ma tylko 96 m2 powierzchni, ale jest zaskakująco wygodny i przestronny. Chodźcie, zobaczmy, jak wygląda. O szczegółach porozmawiam z Karoliną i z Pawłem z firmy Inweco Domy, którzy zaprojektowali i zbudowali ten dom. Zapraszam! Od strony ulicy widzimy, że dom składa się niejako z dwóch brył, jednej większej, drugiej mniejszej, które są jeszcze względem siebie przesunięte. Co takiego zyskujemy właśnie poprzez taki układ?
Podział tego budynku na dwie bryły w sumie wynikał z kilku kwestii, natomiast najważniejszą z nich było zagospodarowanie na terenie działki i wokół domu dwóch stref. Jedną z nich jest strefa wejściowa, w której właśnie się znajdujemy i w której wyraźnie jest zaznaczone wejście do budynku. Ponadto udało się też tutaj zagospodarować dwa miejsca postojowe na auta. Druga strefa budynku znajduje się od strony ogrodu i tam przejdziemy za chwilę. Jak widać, został tutaj zastosowany pewien zabieg. Dach właściwie schodzi do ziemi, dzięki czemu możemy dotknąć dachówki, co w sumie bardzo rzadko się zdarza. To rozwiązanie ma też swoją praktyczną stronę. Zyskaliśmy bowiem bardzo dużo miejsca do przechowywania drewna do kominka. W tej niższej bryle znajduje się również pomieszczenie gospodarcze na rzeczy, które znajdują się w każdym domu. Na kosiarkę, na łopatę, na wszystko, co jest potrzebne.
I taras, mimo iż znajduje się z boku budynku, jest osłonięty od strony drogi.
Tak. I to jest właśnie ta druga strefa, o której wspominałam wcześniej. Dzięki przesunięciu brył udało nam się zagospodarować bardzo przytulny i użytkowy taras. Zapewnia on 100% prywatności oraz, tak jak widać, genialny widok na las. Zauważ, że z tarasem koresponduje również okno. Od wnętrza zostało tak pomyślane, żeby można było zorganizować tam siedzisko i korzystać z pięknego widoku również w chłodniejsze dni. Ale to jeszcze nie wszystko. Od strony ściany szczytowej zaprojektowaliśmy bardzo duże przeszklenie. Myślę, że zrobi na Tobie wrażenie. To okno ma właściwie ponad 6 metrów wysokości. Właśnie to powoduje, że z salonu mamy niesamowity widok na ścianę lasu. A jak wygląda to od wnętrza, zobaczymy już za chwilę. Zapraszam do środka.
Zobaczcie, wchodzimy do środka i trafiamy centralnie na wyspę. To właśnie ta duża kuchnia jest sercem domu i wokół niej został zbudowany cały budynek.
Ten dom miał nam przede wszystkim zapewnić bliski kontakt z naturą. Dzięki dużym przeszkleniom oraz wysokości przez dwie kondygnacje jest bardzo przestronny mimo niewielkiego metrażu. Dodatkowo wysokość salonu to ponad 6,5 metra, dzięki czemu mamy wrażenie przebywania w znacznie większej przestrzeni. To jest to miejsce, o którym wspominałam wcześniej. Siedzisko w dużej witrynie szklanej. To tutaj właśnie inwestorzy czytają swoje książki podróżnicze i planują dalsze wyprawy. Co więcej, warto zauważyć, że w tym pomieszczeniu nie ma telewizora. Tę funkcję pełni rzutnik wraz z ekranem, który został ukryty nad dużym oknem z widokiem na las. Kiedy nie oglądamy filmu, możemy skupić się na żywym ogniu w kominku. Został on zaprojektowany na tle bardzo dużej ściany. Dzięki zastosowaniu naturalnych materiałów również w środku jesteśmy bliżej natury w pełnym tego słowa znaczeniu.
Zauważcie, że wyspa o tak sporej długości sprzyja gotowaniu z rodziną i przyjaciółmi. Z drugiej strony mamy hokery, więc kiedy jedna osoba gotuje, to możemy z nią spokojnie porozmawiać.
A teraz zapraszam do strefy wejściowej. W tym projekcie bardzo zależało nam na tym, żeby pomimo małego metrażu wygospodarować wygodną strefę techniczną. Znajduje się tutaj pomieszczenie gospodarcze z pralnią, łazienka gościnna oraz w bliskiej odległości gabinet, który pełni również funkcję pokoju gościnnego. Zauważcie, że w tym projekcie nie tracimy cennych metrów. Wiatrołap jest tutaj jednocześnie korytarzem. Mimo to udało nam się jeszcze tutaj zmieścić szafę garderobianą.
Teraz pokażę Wam idealne rozwiązanie do małych pomieszczeń, gdzie wygodnie chcemy połączyć dwie funkcje. Chodźcie!
Półkotapczan chowany w ścianie firmy New Elegance to funkcjonalne rozwiązanie w nowoczesnej odsłonie, które pozwala nam oszczędzić miejsce w domu. Za dnia ten pokój służy jako domowe biuro, natomiast w nocy otwieramy sobie łóżko i mamy kolejną sypialnię. Bardzo ergonomiczne rozwiązanie, które rzeczywiście sprawdza się w niedużych domach. Półkotapczan jest chowany w komfortowy sposób. Akurat tutaj mamy wersję pionową kolekcji Basic, gdzie mechanizm jest sprężynowy, jednak w nowej kolekcji Genius jest już siłownik gazowy i dodatkowe oświetlenie LED sterowane pilotem. Możecie wybrać wersję z biurkiem albo z sofą i dobrać sobie dodatkowe elementy, czyli szafy, regały albo moduł z biurkiem. Jeśli chodzi o kolor wykończenia, to jest 5 opcji. Akurat mi najbardziej spodobał się kolor dębowy oraz biały. Całość możecie sami skonfigurować. Dajcie znać, czy ten pomysł sprawdziłby się w Waszym mieszkaniu.
Jesteśmy na antresoli. Wysokość ścianki kolankowej to 125 cm, natomiast kąt dachu to 35 stopni. Dzięki takim parametrom jesteśmy w stanie wygodnie użytkować przestrzeń na poddaszu bez strat powierzchni.
Ponieważ inwestorom zależało na szybkim czasie realizacji oraz ekologicznym charakterze tego budynku, został on zaprojektowany i wykonany w systemie szkieletowym, mieszanym, gdzie główną konstrukcję stanowią belki z litego drewna KVH, natomiast ściany, strop oraz dach zaizolowane są naturalną wełną drzewną. Cały proces budowy od wejścia na działkę do dania przysłowiowych kluczy do stanu deweloperskiego to jest czas 5 miesięcy. Możemy zauważyć, że w centralnej części domu mamy dwa słupy stalowe. Są one podporą dla przenoszenia konstrukcji stropu oraz kalenicy z dachu. Są wykonane one jako stalowe, dwuteowe, malowane w kolorze RAL. Jest wykonane to w ten sposób, aby dopasować te elementy do zaprojektowanej wcześniej wyspy kuchennej. Budynek ogrzewany jest poprzez ogrzewanie wodne podłogowe, zasilane przez pompę ciepła typu powietrze-woda. Dodatkowo zamontowaliśmy rekuperację oraz klimatyzację. Od południowej strony mamy wydłużony dach, który stanowi zadaszenie nad pomieszczeniem technicznym oraz rowerownią. I tą część wykorzystaliśmy dodatkowo jako pole dla montażu paneli fotowoltaicznych, które są zwrócone w kierunku właśnie południowym i dodatkowo pozyskują nam energię, dzięki czemu rachunki za ogrzewanie ograniczone są do minimum.
Mieszkańcom zależało na tym, żeby ten dom był bardzo przytulny i pokazywał ich dwie pasje. Jedną z tych pasji jest podróżowanie, a drugą gotowanie. Motyw podróżowania przewija się w całym domu. Zaczyna się już od samego początku, gdzie mamy korytarz. Również pojawia się w łazience, gdzie jest umywalka kamienna, która nawiązuje do stylu japońskiego. Kolory, które widzimy w kuchni, przechodzą do dalszej części domu, do salonu i do jadalni. Tutaj jest bardzo wysoka ściana, która pomalowana jest w części na zielono. Na tej ścianie wyeksponowane są zdjęcia z podróży, bo motyw podróżowania jest tutaj bardzo obecny. Na jednej ścianie widzimy mapę, która jest zrobiona z mchu. Te kolory są bardzo intensywne i trzeba było znaleźć dla nich tło. Takim neutralnym tłem są na pewno cegły, drewno i również czarna ściana z kamienia typu łupek. Szczególne miejsce zajmuje Japonia, dlatego też w łazience na parterze pojawiła się tapeta nawiązująca do Japonii. Jest na pewno bardzo charakterystycznym elementem tej łazienki. Sypialnię chciałam zrobić bardzo przytulną, do tego jeszcze wpasowała się wizja klientów, tapety za wezgłowiem z motywem leśnym. Ona świetnie koresponduje nam z oknem, które widzimy tuż po obudzeniu, a za tym oknem mamy piękny las. W pokoju na parterze bardzo ważnym elementem jest półkotapczan. To był pomysł klientów, ponieważ chcieli troszeczkę ukryć to łóżko, więc na co dzień wygląda to jak zamknięta szafa. Mamy też miejsce obok tego łóżka chowanego i tam zrobiliśmy zabudowę. Dzięki temu rozwiązaniu ten pokój zyskał dwie funkcje, nie tylko pokoju gościnnego, ale pokoju do pracy. Czyli oczywiście musiało się pojawić biurko i wygodny fotel, żeby ten pokój nawiązywał do stylu, który pojawia się w całym domu. Zdecydowałam się położyć na ścianie cegłę. I jeszcze jest tapeta. Jak wiemy, mapy czy też plany kojarzą nam się z podróżowaniem i znów wracamy do tego, co klienci kochają najbardziej.
Inwestorowi zależało na tym, żeby przy budowie swojego domu wykorzystać naturalne materiały oraz aby budowa nie miała negatywnego wpływu na środowisko. Stąd wybór naszej firmy Inweco Domy, która specjalizuje się w projektowaniu i budowie domów drewnianych szkieletowych. Nasza usługa jest kompleksowa. Możemy zaprojektować dom, który wybudujemy. Realizacja wymarzonego domu jest możliwa nawet na niewielkiej działce. Jest to możliwe zwłaszcza, jeśli chcemy stworzyć niewielki, ale kompaktowy i bardzo praktyczny dom.